Witam w kolejnej podróży kulinarnej na moim kanale. Dziś coś słodkiego na ząb. Piszinger kakaowy. Przenosimy się w czasy mojego dzieciństwa. Dużo dzieci takie jadło. Bardzo smaczna sprawa. Rozpoczynamy gotowanie. Do przygotowania piszingerów potrzebujemy sześć wafelków andruta, mleko w proszku, cukier, kakao, wodę i masło. Na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę i odważyć dwieście gram mleka w proszku. Ja już to zrobiłam. I odstawić na bok. Do naczynia wsypać dwieście gram cukru, trzydzieści gram kakao, osiemdziesiąt gram wody, dwieście gram miękkiego masła. Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. I teraz będzie podgrzewanie w stu stopniach przez osiem minut na obrotach dwa. Więc widzimy się za osiem minut. Masa jest już roztopiona. Następnie na piętnaście minut zostawić należało do przestygnięcia. Wygląda teraz tak.
Teraz trzeba nałożyć miarkę, pokrywę bez miarki. I sześć minut w sześćdziesięciu pięciu stopniach na obrotach trzy będzie się dalej mieszało. W tym czasie stopniowo należy wsypywać odważone mleko w proszku przed otwór, przez otwór w pokrywie naczynia miksującego i wymieszać za pomocą kopystki na koniec, przełożyć do miski i posmarować sześć wafli, złączyć i będzie wszystko gotowe. Więc teraz mieszamy i dosypujemy. Teraz się jeszcze będzie mieszało przez cztery minuty, więc spotkamy się po tym czasie. Wszystko jest już wymieszane. Teraz dokładnie mieszamy jeszcze za pomocą kopystki. Pięknie pachnie, jest gęste. Przekładamy do miski, odstawiamy i masą kakaową smarujemy sześć wafli z jednej strony i układamy warstwowo. Wafle przełożone masą owijamy szczelnie folią, obciążamy i tu jest najgorsze, odstawiamy na dwanaście godzin. Hmm, kto da radę. Potem kroimy na pięciocentymetrowe kawałeczki. Gotowe mają wyglądać w ten sposób. Więc ja sobie posmaruję i potem pokażę efekty.